Pewnie nie raz zdarzyło Ci się, że wsiadając do samochodu odruchowo szukasz stacyjki po prawej stronie, aby przekręcić kluczyk. Jednak okazuje się, żeby uruchomić samochód, musisz wcisnąć przycisk po lewej stronie. Podobne wrażenie możesz odnieść, kiedy okazuje się, że zawartość danego modułu w Shoper Visual Editor edytujesz z poziomu panelu administracyjnego sklepu, a nie z poziomu edytora. Dlaczego tak jest? Można powiedzieć, że występuje taki nieoficjalny podział modułów w Shoper Visual Editor na dwie grupy. Pierwsza grupa to moduły unikalne, a druga grupa to moduły wspólne. Zawartość części modułów jest na tyle unikalna, że może być przypisana do konkretnego szablonu czy jego kopii. Przykładem takich modułów mogą być te, za pomocą których dodajesz tekst i grafiki. Moduł obrazek, moduł slider, moduł tekst i multimedia. Tego typu moduły edytujesz tylko w Shoper Visual Editor, czyli wybierasz, gdzie się będą wyświetlać, na jakich urządzeniach mają być widoczne i co będzie ich zawartością. Do każdego szablonu możesz dodawać dowolne grafiki, banery, slajdy i dowolne teksty. Będą one od siebie niezależne i w każdej chwili możesz aktywować szablon, który będzie miał inne banery czy informował o unikalnych wydarzeniach. Dzięki temu możesz przygotować różne wersje sklepu na różne okazje, na przykład szablon na Black Friday z czarnymi banerami i osobny na walentynki z czerwonymi grafikami. Włączasz i wyłączasz szablony kiedy chcesz. Są też takie moduły, które wyświetlają wspólne treści dla wszystkich szablonów czy jego kopii. Są to na przykład moduł menu, linki w nagłówku, moduł warianty, moduł wyszukiwarka. Nie da się ustawić innego menu sklepu, czy też innych wariantów produktu per szablon, czy też jego kopia. Menu sklepu, czy też warianty produktu będą zawsze takie same, niezależnie od tego, który szablon jest aktywny w danym momencie. Takie moduły edytujesz zarówno w Shoper Visual Editor, czyli wybierasz, gdzie się będą wyświetlać i na jakich urządzeniach mają być widoczne. Jednak to, co będzie ich zawartością, zależy od ustawień w panelu administracyjnym sklepu. Wiesz co, Michał, nieźle namieszałeś. Jak rozpoznać takie moduły? Jeśli podczas edycji modułu nie zobaczysz żadnego dodatkowego linku do panelu, czy też komunikatu sugerującego wprowadzenie ustawień w panelu, no to takim modułem zarządzasz w pełni w Shoper Visual Editor.
Jeśli zobaczysz link do panelu lub komunikat sugerujący o wprowadzeniu ustawień w panelu, będzie to oznaczało, że zawartość trzeba uzupełnić w panelu sklepu. Teraz już wiesz, jak zadbać o prawidłowe wyświetlanie zawartości modułów w Shoper Visual Editor. Dzięki temu unikniesz sytuacji, w których kupujący przeoczy treści, które były dla niego przeznaczone. Nie zapomnij subskrybować tego kanału, aby być na bieżąco ze wszelkimi nowościami i komunikatami, które dotyczą technologii Storefront i edytora Shoper Visual Editor.